Czwartek. czwartego grudnia. Karta dnia, Rycerz Pentakli. Dzisiejsza energia jest spokojna, konsekwentna i niezwykle sprzyjająca wszystkim, którzy chcą zrobić solidny krok naprzód. Rycerz Pentakli przypomina, że prawdziwe efekty rodzą się z regularności, wytrwałości i mądrego planu. Ten czwartek przynosi energię, która pomaga ugruntować to, nad czym pracujesz od dłuższego czasu. Co cię dziś czeka? Stabilizacja i konkret, możesz wreszcie poczuć, że stoisz mocniej na nogach. Dziś łatwiej dopiąć sprawy, które długo były w zawieszeniu. Praca i obowiązki dają efekty. Rycerz Pentakli nagradza tych, którzy działają sumiennie. To dobry dzień na sprawy zawodowe, dokumenty, finanse, planowanie przyszłości. Ważna rozmowa lub decyzja. Ktoś może przedstawić ci propozycję, która na początku wygląda zwyczajnie, ale w dłuższej perspektywie przyniesie duże korzyści. Cierpliwość równa się sukces. Wszystko, co zrobisz dziś powoli i dokładnie, zaprocentuje. Nie spiesz się, raczej dbaj o każdy detal. Budowanie fundamentów to energia, która przygotowuje cię do skoku, ale najpierw chcę, byś wzmocnił podstawy. Rycerz Pentakli mówi jasno, trzymasz właściwy kierunek. Może nie jest to dzień fajerwerków, ale jest to dzień, który buduje twoją przyszłość. Aby wzmocnić energię tej karty, powiedz na głos lub w myślach. Działam konsekwentnie i przyciągam stabilny sukces. Wróżbita Łukasz Wencka.